Słuchajcie, dziś Spectalight łączy się z zespołem Fire Moths i wykonamy pierwszą tego typu próbę w Polsce, podczas której uformujemy pierścień z dronów autonomicznych, poprzez który przeleci motolotnia pilotowana przez Michała.
To lecimy.
To lecimy. Motolotnia przelatująca przez dronowy pierścień, niby nic wielkiego, a stos dokumentacji, masa procedur i przygotowań. Jako pierwsi w Polsce przetarliśmy szlak, już niedługo zaprezentujemy znacznie okazalsze widowisko, w którym drony i motolotnie będą kształtować niesamowitą świetlną harmonię. Zostaw subskrypcję, aby tego nie przegapić i do zobaczenia na najlepszych airshow w Polsce.
Spectalight. We highlight the future.